A gdzie byś wolał dostać pracę? W Renault czy w Dacii?
Ja oczywiście, że w Renault.
Ty, zobacz, jest ogryzek.
Co, był na dachu.
Dobra, no, a to położysz go z powrotem na dachu, czy...
Na dachu, oczywiście, że byliśmy na dachu.
No więc nie wiem, mamy ogryzek na klapie bagażnika, a jak wyjeżdżaliśmy, on był na dachu.
Tak.
I przekładamy go z powrotem na dach. Będziemy śledzić historię tego ogryzka.
Staniemy sobie tutaj, panie kolego, za tym Volkswagenem.
No, jesteśmy w następnej lokalizacji. Ogryzek dalej trzyma się na szyberdachu. Będziemy śledzić jego losy i nagrywać. Weź, weź, schowaj się, bo nie chcę, żebyś wchodził w kadr. Tak więc nie było nas 10 minut i nikt nie zabrał ogryzka. Ogryzek jeździ z nami. Żeby sobie nikt nie myślał, że ja po prostu ten ogryzek kładę każdym razem. Więc ja teraz następnym razem to zacznę nagrywać jeszcze zanim się zatrzymamy.
Tak kręcę. Dla klientów.
Tylko dla klientów jak?
A mogę wejść do tego sklepu?
Lękasz się czy nie?
Nie, tam czegoś się bać. Aż piję wino tylko.
Dobra, więc wychodzimy. Jest ogryzek. Ogryzek zostaje na dachu. No i teraz słuchaj, teraz nagrałem ogryzek jak jest na dachu i będzie ciągłe nagranie, rozumiesz? Także nie ma możliwości o jakiejkolwiek manipulacji. Nagramy teraz cały odcinek jazdy z ogryzkiem na dachu. Cały odcinek nagramy. Tak więc mów coś, żeby coś się działo.
No to wiesz no. Co mam takiego powiedzieć? Na razie stresuję się, bo nie wiem, jak wyjechać. Nie chcę uszkodzić samochodu.
No byłeś w centrum wina, napiłeś się wina, to możesz jechać.
No mogę jechać. A czekaj, a tutaj jest jakaś sposobność wywinięcia? Patrzę w głąb, można się zapuścić. A może naokoło, co? Przejedziesz naokoło? Tu i czy tam będzie...
Mi się wydaje, że tam nie przejedziesz już.
Że tam nie będzie wyjazdu, nie?
Nie.
Słusznie. Słusznie, po prostu ma...
Wine bar, sklep, centrum wina.
Masz rację, to zrobimy tak. O, patrz.
No jedź, tędy przejedziesz.
Tędy przejedziesz?
Oczywiście.
Zobacz, facet ile wina nakupił na święta, co?
No. Kupił wina, kupił.
Zobacz. O, to gwiazd.
I już, i już.
I po problemie, nie?
I zobacz, kółeczko zrobiliśmy, a ogryzek na dachu. My cały czas o tym ogryzku, my go nie nagrywamy, ale w tym filmie chodzi o ten ogryzek.
A w ogóle jakie to jabłko było?
Ty jadłeś to jabłko.
Ale wiem, ale w sensie to był Idared?
Nie sądzę.
Nie.
Nie wiem, ja się nie znam na odmianach. Znaczy, nie wiem jaka to odmiana.
Na pewno to nie wiesz co to nie było? Na pewno to nie był Kosztel, ani to nie był Cortland, na 100%.
No nie, na pewno nie.
To co w takim razie to mogło być?
No są dziesiątki odmian jabłek.
Gdzie teraz mam jechać?
Dziesiątki odmian...
W lewo czy tym pasem?
Nie.
Tym.
Ty jedziesz i tutaj jak jest kija, to pojedziesz do kij.
Czekaj, to już muszę na parę pas się zapuszczać?
Jeszcze nie.
Na pewno nie?
Pewnie, że nie.
O, to jest dalej. A jaka to jest firma? To jest koreańska? Kia?
Tak, tak.
Koja. Kia. To ja już zasygnalizuję tam z tyłu.
Ale rozmawiajmy lepiej o jabłkach, bo w filmie jest o jabłkach.
Jabłka, ja wiesz, no. A jabłko moim zdaniem, słuchaj, nie ma możliwości, żeby ktokolwiek pomyślał, że to jest jakaś manipulacja. Po prostu ogryzki.
No po tym, co teraz ludzie zobaczą, to rzeczywiście nie będzie żadnej wątpliwości.
I co?
Ja nawet żadnej sekundy ciszy nie wymontuję. Żeby nie było tutaj jakiejkolwiek...
Patrz, było miejsce, widziałeś? Było miejsce.
No ale następne też masz. No zaparkuj.
Wiesz co?
I ja pierwszy wyjdę, dobra?
Szczerze powiedziawszy...
No słuchaj, zaparkuj. Dlaczego nie chcesz parkować?
Nie, nie chcę tu, wiesz co? To miejsce moim zdaniem jest to lepsze, wiesz dlaczego?
Nie.
Bardziej zamaszyście można wjechać.
A ty lubisz taką jazdę?
Rozumiesz? Jaką? Zamaszystą?
Tak?
Nie no, można po prostu... O, zobacz. Patrz, widzisz?
No jesteś mistrzem kierownicy.
To nie jestem żadnym mistrzem kierownicy, ale o, wydaje mi się, że tu jest prościej po prostu zaparkować. Jest prościej zaparkować, a...
To ja pierwszy wyjdę, dobra?
Dlaczego?
Bo chcę nagrać to jabłko, nie chcę twojej głowy nagrywać.
A to możesz wychodzić, rzeczywiście.
Bo...
Śmiało wychodź.
I proszę, jest ogryzek? Jest. Żadnej manipulacji.
No, trzeba będzie wyjść.
Jeździ! Jeździ z nami.
Zawsze mi się wydawało, że ogryzki tak szybko spadają, nie?
Ale powiedz, czy kogoś to będzie interesowało oglądać film, w którym ogryzek jeździ na dachu?
Dlaczego nie? Nie spada, wiesz, utrzymuje się cały czas.
No ale to wiesz, no gdyby to był film 20-sekundowy, ale to będzie przynajmniej 3-4 minuty.
Więcej. AZ Auto. Hyundai Mazda.
Zobacz, ogryzek jeszcze jest.
Co sobie po prostu ludzie myślą, którzy widzą, że my wsiadamy do samochodu i ten ogryzek tam nadal siedzi.
Ludzie są zajęci swoimi sprawami. Każdy myśli o sobie. Każdy myśli o sobie. Nie wiesz o tym?
No w sumie masz rację.
Teraz cicho. Ogryzek na dachu o zachodzie słońca. Jeszcze raz. Ogryzek na dachu Mercedesa o zachodzie słońca. Honda, Maserati i ogryzek.
Ostatnie nagranie na parkingu przy Auchan w Piasecznej.
Znajdziesz mnie, ja jestem już powoli idę.
Przy Pomelo. O, jest! No w ten sposób łatwo znaleźć jest auto.
Łatwiej znaleźć, no.
Łatwiej znaleźć. Ja już widzę ogryzek i idę do ogryzka. No i tak oto minął nam dzień z ogryzkiem na dachu.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, to by było zuchwałe.